Dzisiaj na warsztat lecą te ościeżnice, futryny. W każdym razie to stalowe badziewie. Cztery sztuki do usunięcia. Jak widzicie na załączonym obrazku tapety usunięte. Wszędzie. Ewelinka dobrze się spisała. E, tak dobrze, że tutaj nawet trochę tynku usunęła. <laughs> Nie tylko tu, e, ale tutaj również. A już tak całkiem poważnie, to po prostu e, był głuchy dźwięk, więc ja go pokiwałem, więc po prostu wolałem to, to zbić, zrzucić. E, bo i tak by zleciało, więc, więc od razu to zrobiliśmy. I co? Dzisiaj próbujemy usunąć te stalowe futryny. Zobaczymy, jak pójdzie. E, oczywiście nie odbyło się bez, bez problemów. Pierwszy problem to zapomniałem do szlifierki przedłużacza. Na szczęście uratował nas Action praktycznie prawie pod blokiem. <laughs> Druga, druga dupa to jest łom. Właściwie miałem sobie wziąć taki malutki łom, a wziąłem, jak to Ewelina nazywała, takie łomisko. <laughs> No i młot udarowy też odmówił posłuszeństwa, jak go testowałem, więc mamy takie dłuto dosyć solidne i młotek. Więc działamy, zobaczymy, jak pójdzie. Myślałem, że bardzo szybko i prężnie, natomiast pewnie będzie długo i cierpiąco. <laughs> Zobaczcie wszystko w dzisiejszym odcinku. Moi drodzy, jestem lepszy niż Krzysiek z Remont for You. Jak widzicie, siedem pięćdziesiąt siedem. siedem pięćdziesiąt siedem na usunięcie tej stalowej futryny. Z tego co pamiętam, bo przeglądałem sobie różne filmiki na YouTubie, kto zrobił to najszybciej, to Krzysiek z Remont for You był najszybszy. Zrobił to chyba w niecałe dziesięć minut. Gorąco go pozdrawiam. No mi udało się to zrobić w siedem pięćdziesiąt siedem. Nie odbyło się oczywiście bez ofiar. Pierwsza ofiara to zajechana tarczka. Chyba mam jeszcze jedną, także nie będzie źle. Na pozostałe, pozostałe cztery futryny. I druga, pierwsza krew. Ale to już zahaczyłem o, o beton, jak, jak przechodziłem, jak szedłem po telefon. E, także jak widzicie, e, bez żadnego problemu, bez specjalnych narzędzi, ponieważ nawet nie miałem młota udarowego, zwykły młotek, e, zwykłe dłuto, e, no i taka fajna brecha, bo ta brecha zrobiła robotę. Fajna długa brecha, czyli bez specjalistycznych narzędzi można w niecałe osiem minut usunąć futrynę, na którą niejedni marnowali całe dnie. Także działajcie, próbujcie, a ja biorę się za następne futryny.
osiem czterdzieści jeden. Ciut dłużej, ale ciut więcej zabawy z tego względu, że już tutaj powoli musiałem uważać na skrzynkę z prądem i to samo się będzie tyczyło tej futryny. Tutaj, e, tu wydaje mi się, że pobawię się troszeczkę dłużej, na spokojnie, ponieważ tu od razu jest, jest skrzynka z prądem. Może będzie, o, od razu tak widać, nie? Na szerokość telefonu. Więc będę to musiał robić bardzo delikatnie, żeby po prostu nie usz-, nie uszkodzić sobie skrzynki i żeby nie trzeba było kupować nowej. Także działamy zaraz dalej. I kolejna futryna za nami. Tym razem troszeczkę mi zeszło. dwanaście pięćdziesiąt siedem. E, ale jak widzieliście, zabierałem się do tego jak pies do jeża. E, koniecznie nie chciałem uszkodzić tutaj tej, tej skrzyneczki z prądem. I tak jakby dodatkowym problemem było to, że ona była wpuszczona, o, tu będzie dobrze widać, ona całe, tu jeszcze tyle, była wpuszczona całe w tą ścianę, więc najpierw musiałem to wszystko podkuć. E, nie mogłem też dociąć, e, do końca szlifierką, więc jakby najpierw musiałem, widzieliście sobie, musiałem najpierw odgiąć, potem podocinać, no i potem to już poszło, poszło błyskawicznie. E, no i teraz została ta największa. Ta największa. Tak naprawdę nie wiem, z czego ona jest, bo no to jakby wydaje się, że też jest metalowa, bo tutaj jest farba zdarta i też się wydaje, że jest metalowa. No tak, tutaj widać, jest metalowa, także to jest taka konkretna. O, tutaj o, macie może szerokość telefonu, czyli dajmy o tu początek. No to kawał futryny. No ale cóż, walczymy dalej. Jak widzicie, Ewelina kończy już powoli tapety. Stara kuchnia, przyszła nowa sypialnia już gotowa, zostało tylko jeszcze tutaj takich parę pierdek. I jak widzicie po mojej facjacie, mnie też trochę poniosło. <laughs> A mianowicie, skoro tak dobrze poszło mi z tymi futrynami, no to postanowiłem tą powiększyć. Nie wiem, czy widzicie różnicę. Mówiłem wam, że tutaj te drzwi kończyły się w tym miejscu i chcę je delikatnie przesunąć po to, żeby wstawić ościeżnicę z regulowaną, także z tymi opaskami, żeby to ładnie weszło. No i tutaj generalnie trzeba było podkuć o te piętnaście centymetrów, bo tyle, tyle mniej więcej chcę to przestawić. No i oczywiście jak byli się wyceniać, to oczywiście robili problem, że to wielka płyta, że jak oni to skują i w ogóle. No więc jak wam mówiłem, poszło mi sprytnie z tymi ościeżnicami, młot mi się popsuł, ale że było tak sprytnie i szybko. No i że w tym roku mam czterdziestkę i chyba zaczyna mi się e, okres wieku średniego, czyli jak to się mówi, Ewelina? Co?
Kryzys.
Kryzys, kryzys! Zaczyna mi się kryzys wieku średniego. To pojechałem i kupiłem Młot. <laughs> Taka zabaweczka. Nigdy nie byłem gadżeciarzem, a teraz na starość właśnie jestem. Ale oczywiście, jak to ja nie przepłaciłem, już wam mówię, co ja to kupiłem. Eee, jakiś no name generalnie. Eee, no ale tak, moc osiemset, eee, tych takich tam J, coś tam już dosyć, dosyć sporo. Eee, dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. I jak widzicie, z wielką płytą poradził sobie idealnie. Tylko nie wiem, kto ten klucz powynosi. W każdym razie o te piętnaście centymetrów wykute. Najpierw sobie tarczą diamentową naciąłem delikatnie, powiedzmy, że prosto. No nie było prosto, ale powiedzmy, że prosto. No i potem ładnie cyk, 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 cyk podkułem. Teraz jeszcze założę zwykłą tarczę do metalu i powycinam te wszystkie pręciki. Wysokość się zgadza, bo ma w granicach dwieście siedem na... no teraz to ma dziewięćdziesiąt pięć, ale zrobimy z tego po drzwi siedemdziesiąt, także spokojnie tutaj piętnaście centymetrów z tej strony wyjdziemy, wyjdziemy regisikiem i tutaj, i tutaj będą ładne te drzwi, co pozwoli nam ukryć tą szafeczkę, przesunąć to, wstawić yy, drzwi z ościeżnicami regulowanymi, czyli dużo szybciej, dużo łatwiej. I one są praktycznie od ręki, bo te blokowe na nie się czeka od czterech do siedmiu tygodni. I tutaj właśnie będziemy wstawiali tą blokową, bo doszedłem do wniosku, że tutaj tego regipsa na całej długości nie będziemy wstawiali, tylko po prostu zamówimy jedną tą blokową tutaj. Ona też jest regulowana akurat. Udało mi się znaleźć też na V, to była za firma, Ewelina? Ja też właśnie nie pamiętam tej firmy. W każdym razie udało mi się znaleźć tą blokową też z regulowanymi, która jest od sześciu centymetrów, nie tak jak to standardowe od ośmiu, więc jedną wstawimy tamtą, która już jest zamówiona, a tutaj wstawimy, wstawimy, wstawimy te zwykłe, które są dostępne od ręki w każdym markecie. Tej samej firmy, żeby nie było, chociaż tu nie ma różnicy. No i co? No i to chyba tyle z dzisiejszego nagrywania. Ogarnęliśmy wszystkie tapety, powiększyliśmy otwór, nie ma ościeżnic. Generalnie bardzo, bardzo udany dzień. Ewelina tylko pracuje w czapce, <laughs> bo jak nacinałem tą diamentową, no to się zrobiła lekka, lekka zadyma. <laughs> Zresztą widać. W każdym razie ja już dzisiaj kończę i chyba już nic kończę. Jeszcze tam, no wiadomo, to jest z tym gruzem z wszystkim powalczymy, ale nie, chyba już nie będę nic nagrywał, bo mi się po prostu nie chce. Dobra, trzymajcie się do następnego odcinka, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że otrzymaliście kolejną porcję przydatnych informacji odnośnie inwestowania w nieruchomości. Jeśli chcecie spróbować swoich sił we flipowaniu, jednak nie czujecie się jeszcze na siłach, zapraszam Was do współpracy ze mną. Oferuję szereg usług doradczych, takich jak konsultacje, mentoring, sprawdzanie, czy dana oferta jest okazją, prowadzenie do podstaw w obrocie nieruchomości, czy też pomoc w wyborze sprawdzonego architekta, który również będzie tworzył dla Was listy zakupowe potrzebne do remontu oraz udekorowania mieszkania. Sprawdźcie również moje poprzednie filmy na kanale, gdzie dzielę się wiedzą i doświadczeniem. A wszystko to na konkretnych przykładach mieszkań, domów i gruntów, które zakupiłem, przygotowałem do dalszej odsprzedaży i co najważniejsze, sprzedałem z zyskiem.